Cześć, cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki Bena Aaronovitcha Rzeki Londynu, czyli opowieść o Londynie pełnym magii. Książkę mam do recenzji od wspaniałego wydawnictwa Zysk i S-ka, które po prostu uwielbiam, bo coraz bardziej mnie, jakby to powiedzieć, zachwycają swoimi książkami, których w ogóle nie spodziewałabym się, że środki z reguły są inteligentne, co, co po prostu jest taką małą odbitką od niektórych wydawnictw, więc dlatego uważam, że są mądre i wybitne. A premiera miała dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I najpierw mam dla Was cytat. Wypiłem łyczek kawy. Słowa właśnie rozmawiałem z duchem, który wszystko widział, nie zdołały wydobyć się z moich ust. <laughs> Słuchajcie, przed Wami, jak już podkreślałam wcześniej, naprawdę bardzo inteligentnie napisana książka. Nieważne w jak wielkie potrafi Was wprawić emocje, jak bardzo zapragniecie krzyczeć, uciekać bądź nie dowierzać w to, co się tutaj dzieje, to i tak wpierw zdziwicie się, w jak ułożony sposób zostało to napisane i, i nawet przekazane. Wiecie, to kryminał paranormalnie fantastyczny. Jeszcze nie zdarzyło mi się w ogóle czytać takiej książki z taką mieszanką. I o ile kryminały kojarzą Wam się tylko z pracą policji, o tyle tutaj będzie nieco inaczej. Ktoś zostanie tutaj odczłonkowany i sprawa nie byłaby tak straszna, choć z opisu powiem Wam, że i tak jest, gdyby nie tak naprawdę tutaj świadek zdarzenia, którym jest duch. Zanim on jednak opowie nam, co widział, będziemy wątpili w ogóle w poczytalność policjanta. Zresztą w sumie on sam też nie wie, jak ma wytłumaczyć, że osoba doszczętnie przeźroczysta, nie żyjąca od stu dwudziestu lat, była nagle świadkiem owego zdarzenia. I w ogóle jak ma spisać tutaj zeznania kogoś, kto, e, kto nie żyje, kogo nikt nie widzi? <laughs> Jak potwierdzić, że tropy, którymi idzie, właśnie podpowiada mu niewidzialny trup? No, przyznacie, że to naprawdę intrygująca opowieść. W ogóle sytuacje tutaj rozczłonkowanego ciała będą bardzo przeraźliwe, drastyczne i do przyjęcia tylko ze względu na dalsze sytuacje, które bywają ze sobą sprzeczne. Im bardziej niesmaczne, tym bardziej później robi się śmieszniej, żeby rozładować też napięcie, które się w nas zbiera. Jest tu całkiem sporo dialogów, opisy są z punktu widzenia postaci, a rozdziały ze względu na y, dodatki humorystyki i fantastyki są dosyć długie. Ale biorąc pod uwagę to właśnie te cztery emocje, które są w nich zawarte, wydaje mi się, że są dosyć proporcjonalne do treści. Chcę, byście wiedzieli, że opowieść nie jest z tych, mm, z gatunku tych takich lekkich, tylko bardziej dla koneserów dobrej i wysoko postawionej lektury. Przy tej książce się myśli. Ona tego wymaga. Ona naprawdę sama chce, żebyśmy nadinterpretowali wręcz jej znaczenie. Mamy tutaj dużo czarnego humoru, mamy sarkazmy oraz nawet mm, takie postawienie pod bramą w sytuacjach kryzysowych. Jeśli już pojawia się tutaj postać fantastyczna, no to nie jest ona pusta i na pewno nie jest przyjaźnie nastawiona. Bywa, że zwraca się w stylu też w słownym takim dobranym na aktualne lata, w których była obecna. No, dla mnie dużym plusem jest to, że autor pokazał tutaj tak jakby Swoją, powiedziałabym, że wszechwiedzę w tej dziedzinie. No, opowieść też mogę porównać z winem z lat pięćdziesiątych, gdzie im dłużej leżało, tym bardziej doceniało się jego smak, co nie oznacza, że wszystkim smakowało. Ja widzę i doceniam jej wyjątkowość, naprawdę, mówię Wam. To, to było takie inne, że zależy z jakiego wieku, z jakiego okresu czasu pojawiła się tutaj osoba, to właśnie wyrażała się w tym stylu, z którego pochodziła. To było dla mnie takie dziwne, że na, tak naprawdę mogliśmy spotkać tu kilka ludzi, e, rozmawiali o tym samym, a tak naprawdę każdy przekazywał wszystko w ogóle e, inaczej. No i, no i sam ten duch. No, no ta opowieść z tym duchem to było fajnie, no ale kto mi uwierzy, że, że ty po prostu powiedziałeś mi, jak to się stało? On mówi, nie wiem, no kombinuj. <laughs> Fajnie być policjantem i teraz kombinuj, co tu mogło się dalej wydarzyć. Także no, powiem Wam, że opowieść zasługuje na uznanie, ale mówię Wam, tak mądrym stylem jest opisana, że czasami zastanawiamy się po prostu, czy on chciał, żebyśmy rozumieli tą historię, czy żebyśmy zrozumieli jej przekaz, który jest, można by powiedzieć, że nadinterpretowany, czy chodziło o to drugie dno, o czym nie mówił. Więc wiecie, to jest książka, o której się, przy której się myśli, gdzie y, można by powiedzieć, że chcemy tak jakby zobaczyć, o co mu tak naprawdę chodziło. No na końcu się tego wszystkiego dowiadujemy, ale zanim do tego końca dojdziemy, no to powiem Wam, że no troszeczkę tych stron tutaj minie. Także ja Wam książkę polecam, ale mówię, dla osób wymagających, nie dla tych, którzy chcą po prostu ciekawej lektury z duchami, bo na pewno ją nie zrozumią i, i stwierdzą, że jest niefajna, a ona jest fajna. Tylko dla tych, którzy lubią kombinować w życiu. Taki autor zakombinował w historii. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.